Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Tak, na moim kanale. No i co dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy opening. Opening skrzyneczek. Mam nadzieję, że przynajmniej jakiś Star Power do Bulla wypadnie. Przepraszam, że nie było odcinków przez 3 dni, bo byłem na wakacjach, so przepraszam, a tam prawie, że nie było neta i nie mogłem nagrywać. Poza tym ktoś mi tam nie pozwala. Dobra, myślę, że ja już mogę rozpoczynać. Jak widzicie, mamy 22 Brawl Boxy i 2 Big Boxy. Czyli tak, otworzę 11 Big Brawl Boxów i jeden Big Box. Później zagram sobie jedną gierkę. I myślę, że później otworzymy ostatnie skrzynki. Moi drodzy, zbierałem to z tydzień, może troszeczkę więcej. Jak widzicie, już na kolejną skrzynkę bym nie miał, bo mam 54 punkty. Ale dobra, to już się widzimy przy otwieraniu. Dobra, moi drodzy, to my już jesteśmy przy otwieraniu. Uwaga, naciskamy i zobaczymy, co nam wypada. 30 monetek, dobra. Punkty do Karla i punkty do Broka. Okej. Lecimy ze kolejną skrzyneczką. 17 monetek. 4 punkty do Franka, do Mortisa i 3 gemy. Całkiem spoko. Dobra, to teraz kolejna leci. 30 monetek, 6 punktów do Daryla i 7 do Tary. Lecimy ze kolejną. 22 monetki, 6 punktów do Tary, 10 do Rose'y, 16 monetek, 5 punktów do Barleya i 6 do Bibi. O, moi drodzy, wypadł nam Star Power do Bulla. To jest ostatni Star Power. Teraz tylko można liczyć na legendy. No i można już nazwać jakoś tam ciekawie odcinek. No to mamy już Star Power do Bulla. Lecimy dalej, może coś jeszcze nam wypadnie. No zaraz wam oczywiście pokażę. 17 monetek, 6 punktów do Pam, 8 do Rose'y i 1 event ticket.
Lecimy dalej. 17 monetek, 4 punkty do Barleya i 4 punkty do Rico. Łapiąc okazję, to ja wam chciałem pokazać jeszcze tutaj ten nowy Star Power, który sobie teraz wyekwipujemy. Dobra, my lecimy dalej z otwieraniem. 18 monetek, 4 punkty do Rico i 6 do Pam. Bardzo ciekawa skrzynka. Lecimy z kolejną skrzyneczką. Uwaga, co tutaj wylatuje nam. 15 monetek, 6 punktów do Daryla i 25 do Barleya. Nice. Dobra, jako że zostało nam 12, to otworzymy sobie jeszcze jedną i później otworzymy sobie Big Boxika. 16 monetek, 4 punkty do Piperki i 10 punktów do Poco. Bardzo mi się przyda, bo właśnie chcę go podnieść na 9 level. Uwaga, otwieramy, to jest ta chwila, w której otwieram jednego Big Boxa. 89 monetek, 8 punktów do Tary, 20 do Daryla i 20 do Bibi plus 1 event ticket. Moi drodzy, to my już się widzimy w gierkach. Myślę, że zagramy sobie postacią... Myślę, że o nowym Star Powerze, czyli o Bullu. Co on tutaj ma? To tarcza. Dobra, to z nim sobie zagramy na koniec odcinka, myślę. A pokażę go w innym odcinku. A my sobie wybierzemy teraz Barleya. Zagramy sobie jedną giereczkę, która nam przyniesie szczęście, myślę. Myślę, że po tej giereczce będziemy sobie mogli już coś wydropić. A, ja wziąłem duo, dobra. To widzimy się, jak coś będzie się działo ciekawego. Dobra, moi drodzy, wracam, bo stwierdziłem, że tego jednak nie będę przycinał. I niech się coś dzieje. Tam spróbuję poobijać tą Penny. Dobra, uważaj na Magnę Bibi. Soczek siłb. Siłb. Aj, byliśmy czwarci. Dobra, to my już się widzimy w lobby. Dobra, jestem już w lobby. Teraz otworzyć sobie kolejne skrzyneczki. Niestety tam tak jak nie poszło po naszej myśli. 18 monetek, 4 punkty do Colta i 15 do Dynamike'a.
17 monetek, 6 punktów do Tary, 10 do Rico, 13 monetek, mój numer wdzięków tak w ogóle, 7 punktów do Barleya, 25 do Jean i znowu ticket. Fajnie. 17 monetek, 6 punktów do Bibi, 5, 15 do Jessie i 3 gemy. No moi drodzy, sobie teraz myślę, że otworzymy sobie Big Boxa. Może akurat nam coś wypadnie. 77 monetek, 20 punktów do Kara, 13 do Daryla, 13 do Tary, 3 bilety na wydarzenie. No cóż, lecimy znowu. Dobra, lecimy dalej. 22 monetki, 5 punktów do Broka, 15 do Piper i 2 bilety na wydarzenie. No kurczę, chciałbym do tego Poco te 3 punkty. W ogóle mam punkty do niego w sklepie, to bym to kupił przecież. Nie mam. Muszę trafić ze skrzynki. 30 monetek, 7 do Broka, 8 do El Primo, 22 monetki, 7 do Broka, 15 do Colta, 50 aż monetek, to jest dużo. 4 punkty do Rico, 6 do Jean. Ale mi nie wypadło, no szybciej, proszę. Przynajmniej te 3 punkty do pokoju będę szczęśliwy z tego openingu. 18 monetek, 4 punkty do Barleya, 5 do Nity. O, też na to liczyłem. 200 token Dublera. To mi się bardzo przyda. Na kolejny opening do was. 50 monetek to jest dużo. 4 do Rico, 6 do Tary. I proszę bardzo. Proszę, żeby ta skrzynka była dla mnie szczęśliwa. Nie chcę żadnej postaci. Chcę punkty do Poco. 15 monetek, 5 punktów do Broka i 15 do Franka. 2 bilety na wydarzenie. Powiem tak, opening nie wyszedł zły, bo mamy Star Power do Bulla, z czego się bardzo cieszę. I teraz wiem sobie, kim zagramy. Ostatnia gierka, myślę, że Rico i na duo. No to widzimy się już w gier. Dobra, witam, jestem z powrotem.
My to wszystko bijemy, oj. Dobra. Tutaj wbiliśmy na środek i mamy trzy skrzynki jakby. Roza ma kolejną, czyli już będziemy mieli 5. I pozwólmy do Broka, żeby dojść, żeby ten soczek wziął. Timo. Kurczę, jak blisko było. Jak mi się zregeneruje zdrowie. Nie ma mowy. Masz, Roza, trochę punktów. O Jezu, El Primo! Wyszło na minus. Dobra, moi drodzy, to my się widzimy już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. A ja się z wami żegnam. Na razie, do usłyszenia. Cześć!